Gdy miliarder Stanisław Wolański wszedł do małego baru mlecznego na obrzeżach Warszawy, nie spodziewał się niczego więcej niż spokojnego posiłku. Jednak po chwili wpadli zamaskowani mężczyźni, żądając pieniędzy i terroryzując wszystkich w środku. Mimo to jedna młoda kelnerka, Ewa Zielińska, stała spokojnie. Jej głos był opanowany, a ręce nie drżały, jakby strach nie istniał w jej świecie. Stanisław obserwował każdą sekundę z niedowierzaniem, nieświadomy, że jej reakcja wywoła jego własną decyzję, która zszokuje świat. Światła migotały na tle lśniących lat, gdy na zewnątrz zapadła ciężka noc. Miliarder Stanisław Wolański siedział w narożnej loży, ubrany w prosty garnitur, który nie zdradzał, kim jest. Chciał uciec od niekończących się posiedzeń zarządu, prywatnych odrzutowców i ścian szklanych biur, które oddzielały go od zwykłego życia. Chociaż raz pragnął ciszy, smaku prawdziwej kawy i komfortu obserwowania ludzi, którzy żyją zupełnie inaczej niż on. Nie miał pojęcia, że ta spokojna noc stanie się chwilą, która wszystko zmieni. Dzwonek nad drzwiami ostro zadzwonił. Do środka wtargnęło trzech mężczyzn z twarzami ukrytymi pod czarnymi maskami i głosami ochrypłymi od gniewu. Jeden z nich wymachiwał dziko pistoletem, podczas gdy drugi uderzył pięścią w kasę. Strach natychmiast wypełnił pomieszczenie. Talerze zabrzęczały, kubki się przewróciły, a ludzie zamarli, jakby samo powietrze zamieniło się w kamień. Bystre oczy Stanisława lustrowały scenę, ale jego uwagę przykuła nie groźna grupa intruzów, lecz młoda kelnerka, która zaledwie kilka minut wcześniej podeszła do jego stołu z delikatnym uśmiechem. Nazywała się Ewa Zielińska. Miała nie więcej niż 23 lata, a w jej zmęczonych oczach kryła się cicha siła. Wszyscy inni krzyczeli, wstrzymywali oddech lub chowali się pod stołami, ale Ewa nie poruszyła się tak, jak oczekiwał Stanisław. Nie drżała, nie płakała. Jej oddech pozostawał miarowy, a głos, choć łagodny, przebijał się przez chaos z niesamowitym spokojem. Proszę, po prostu weźcie, czego potrzebujecie, powiedziała, trzymając ręce w widocznym miejscu, gdy powoli prowadziła przerażonych klientów w bezpieczne miejsce. Rabusie warczeli na nią z uniesioną bronią, ale jej opanowanie ani na chwilę nie pękło. Każdy jej ruch wydawał się przemyślany, wyważony, niemal opiekuńczy, jakby wierzyła, że jej spokój może wchłonąć strach innych.
Stanisław poczuł, jak jego serce przyspiesza w sposób, jakiego nie doświadczył od lat. Zamykał transakcje warte miliardy złotych, stawał w szranki z bezwzględnymi konkurentami i mierzył się z całymi radami nadzorczymi, próbującymi go obalić. Ale nigdy nie widział takiej odwagi. Nie była głośna, nie była agresywna. Była to cicha, niezachwiana odwaga młodej kobiety, która mogła uciec lub ukryć się jak wszyscy inni. Zamiast tego postawiła siebie między chaosem a niewinnością. Jeden z zamaskowanych mężczyzn uderzył lufą pistoletu o ladę, żądając pieniędzy. Kasjerka z drżącymi rękami omal nie upuściła banknotów. Ewa podeszła, a jej głos był opanowany, gdy szeptała do przerażonej kasjerki: „Wszystko w porządku. Daj mu to. Zachowaj spokój”. W jakiś sposób jej ton złagodził panikę i nawet Stanisław zauważył, że ręce kasjerki przestały drżeć. Rabusie przeklęli i chwycili gotówkę, wpychając ją do torby. Napięcie zgęstniało jak dym, ale Ewa ani na chwilę nie odwróciła wzroku. Jej niezachwiane oczy na moment spotkały się ze wzrokiem przywódcy. Stanisław dostrzegł w tym spojrzeniu coś niemal nie do opisania. To nie był bunt, to nie był strach, to była niewypowiedziana prawda, że bez względu na niebezpieczeństwo odmówiła oddania swojej godności. Pięści Stanisława zacisnęły się pod stołem. Instynkt krzyczał, by interweniować, ale wiedział, że pochopne ruchy mogą narazić niewinne życia na niebezpieczeństwo. Zamiast tego studiował ją. Każdy szczegół jej spokoju, każde słowo, które wypowiadała z tak cichą stanowczością. Zdał sobie sprawę, że jej siła nie rodziła się z bogactwa, władzy czy statusu. Pochodziła z czegoś głębszego, czego pieniądze nigdy nie mogłyby kupić. Gdy rabusie w końcu wypadli na zewnątrz, cisza, która po nich nastała, wydawała się głośniejsza niż sam chaos. Klienci wychodzili z ukrycia, drżąc. Niektórzy płakali, inni przytulali się do siebie. Stanisław powoli wypuścił powietrze, a jego myśli wciąż krążyły wokół kelnerki, która teraz prowadziła starszą parę z powrotem na ich miejsca. Jej głos był łagodny, ręce pewne. Nawet schyliła się, by podnieść rozbite szkło, jakby chciała zapewnić wszystkich, że normalne życie będzie toczyć się dalej. W tamtej chwili Stanisław wiedział, że nie może po prostu odejść i zapomnieć o tej nocy. To, czego był świadkiem, było czymś więcej niż odwagą. Było to przypomnienie, że prawdziwa siła może pojawić się w najbardziej nieoczekiwanych miejscach, nawet w małym barze mlecznym podczas napadu. I gdy patrzył, jak Ewa Zielińska z cichym opanowaniem poprawia swój fartuch, poczuł pierwsze zalążki decyzji formującej się w jego piersi. Decyzji, która nie tylko zmieni jej życie, ale zszokuje cały świat.
A to był dopiero początek. Dźwięk syren w oddali zaczął cicho rozbrzmiewać, ale wewnątrz baru mlecznego powietrze wciąż było napięte, ciężkie od tego, co właśnie się wydarzyło. Większość klientów chwyciła swoje rzeczy i wybiegła za drzwi, jakby uciekała przed samym wspomnieniem strachu. Stanisław Wolański jednak nie ruszył się z miejsca. Siedział w ciszy, a jego bystre oczy utkwione były w Ewie Zielińskiej, kelnerce, która atmosferę terroru zamieniła w atmosferę kruchego spokoju. Poruszała się z cichą determinacją, sprawdzając, co u każdego, nalewając wodę do drżących rąk i mówiąc tonem tak stałym, że wydawał się schronieniem przed burzą. Świat Stanisława zawsze był pełen ludzi, którzy czegoś od niego chcieli. Inwestorów, polityków, partnerów i obcych, którzy widzieli w nim tylko portfel, a nie człowieka. Ale Ewa była inna. Zaryzykowała dla innych bez wahania i zrobiła to bez oczekiwania na nagrodę. Stanisław patrzył, jak uspokajała przestraszone dziecko, klękając, by ich oczy znalazły się na tym samym poziomie, a jej uśmiech był czuły pomimo własnego wyczerpania. W tamtej chwili Stanisław poczuł, jak porusza się w nim coś, czego jego miliardy nigdy mu nie dały. Prawdziwy podziw. Gdy przyjechała policja, Ewa spokojnie złożyła zeznania. Jej opis rabusiów był precyzyjny, a pamięć ostra pomimo chaosu. Policjanci byli zdumieni jej opanowaniem, ale ona skromnie odrzuciła ich pochwały. Stanisław wstał ze swojego miejsca i podszedł do niej, gdy tłum się przerzedził. Wyciągnął rękę, a jego głos był równy, ale słowa niosły ciężar, którego ona jeszcze nie mogła zrozumieć. Zapewniła pani wszystkim bezpieczeństwo tej nocy. To coś niezwykłego. Ewa uśmiechnęła się blado, wycierając ręce w fartuch, zanim uścisnęła jego dłoń. Zrobiłam tylko to, co musiałam, odpowiedziała. Jej ton był szczery, a skromność uderzająca. Stanisław przyglądał się jej uważnie, zauważając delikatne odciski na jej palcach od niekończących się godzin pracy, zmęczenie w oczach, którego nie mogła zmazać żadna ilość kawy. Nie była kimś, komu życie dało luksusy. Była kimś, kto walczył o każdy swój krok. Stanisław chciał zadać jej 1000 pytań, ale przeprosiła, by pomóc posprzątać potłuczone szkło z podłogi. Patrzył, jak klękała, zbierając ostre odłamki gołymi rękami, uważając, by nikt inny się nie skaleczył. Właściciel baru mruknął podziękowania, ale Stanisław widział wyraźnie, że jej wysiłki pozostały w dużej mierze niezauważone, jakby taka odwaga była oczekiwana, a nie honorowana.
To spostrzeżenie głęboko go uderzyło. Na zewnątrz miasto tętniło hałasem, a migające światła policyjnych radiowozów gasły, gdy przywracano porządek. Stanisław wyszedł na chłodne nocne powietrze, ale jego myśli pozostały w środku. Świat przeczyta jutro w gazecie o napadzie. Nagłówki będą mówić o przestępczości, strachu i reakcji policji. Ale Stanisław wiedział, że prawdziwa historia dotyczyła młodej kobiety w tym barze. Czuł niezaprzeczalną prawdę napierającą na jego pierś. Zasługiwała na coś więcej niż to życie w trudzie. Tej nocy, gdy jego szofer podjechał lśniącym, czarnym samochodem, Stanisław zawahał się przed wejściem. Zadzwonił jego asystent, przypominając mu o spotkaniu zaplanowanym na następny ranek z kadrą kierowniczą z całego kraju. Zazwyczaj przejmowałby się milionami w grze, ale tej nocy jego myśli były daleko od korporacyjnych wieżowców i kontraktów. Tej nocy prześladował go obraz kelnerki stojącej dumnie w obliczu strachu. Sen nie przychodził łatwo. Gdy Stanisław wpatrywał się w panoramę miasta z okna swojego apartamentu na ostatnim piętrze, odtwarzał każdy szczegół wieczoru. Zbudował imperium na strategii, ryzyku i wizji, ale to, czego był świadkiem, było zupełnie innym rodzajem siły. Ewa Zielińska nie miała bogactwa, nie miała władzy, a jednak zapanowała nad pomieszczeniem pełnym niebezpieczeństwa, po prostu zachowując spokój. Stanisław wiedział, że taka odwaga nie może na zawsze pozostać ukryta w małym barze mlecznym. W jego wnętrzu uformowała się decyzja, ostra i niezachwiana. Nie pozwoli, by jej odwaga zniknęła w zapomnieniu. Podejmie działania, nie jako miliarder szukający uwagi, ale jako człowiek, który rozpoznał prawdziwą siłę, gdy ją zobaczył. Świat ją tej nocy przeoczył, ale on nie. Stworzy moment tak potężny, tak nieoczekiwany, że odwaga Ewy zostanie doceniona daleko poza murami tego baru. Stanisław odwrócił się od okna, a jego odbicie spoglądało na niego z cichą determinacją. Po raz pierwszy od lat poczuł, że jego bogactwo i wpływy mogą być użyte do czegoś bardziej znaczącego niż zysk. Wiedział dokładnie, co musi zrobić, a gdy świat to zobaczy, nic już nie będzie takie samo. I to był dopiero początek jego planu. Następnego ranka Warszawa żyła dalej, jakby nic się nie stało. Gazety donosiły o napadzie w małej kolumnie schowanej wśród wiadomości o polityce i sporcie. Nikt nie wspomniał o młodej kobiecie, która w obliczu niebezpieczeństwa uspokajała obcych. Ale Stanisław Wolański nie mógł zapomnieć. Siedział na czele lśniącego stołu konferencyjnego w swoim wieżowcu w centrum miasta, a dyrektorzy przeglądali raporty finansowe, omawiając fuzje i prognozy.
Ich głosy rozbrzmiewały echem, ale Stanisław ich nie słyszał. Jego myśli wciąż były w barze mlecznym, odtwarzając spokojne oczy Ewy Zielińskiej, jej opanowane słowa, jej bezinteresowną odwagę. Gdy jeden z dyrektorów zapytał go o opinię na temat transakcji wartej 1 miliard złotych, milczenie Stanisława zaskoczyło wszystkich w sali. Odłożył pióro, a jego spojrzenie było stanowcze. Chcę zmienić priorytety, powiedział. Szok rozprzestrzenił się po stole. Nikt nie rozumiał, co miał na myśli, ale Stanisław nie wyjaśniał. Jego bogactwo zawsze służyło do budowania jeszcze większego bogactwa. Dziś chciał, by budowało coś innego. Zakończył spotkanie, zostawiając salę pełną zdezorientowanych twarzy i polecił szoferowi, by zawiózł go z powrotem do baru mlecznego. Ten sam mały dzwonek zadzwonił nad drzwiami, gdy Stanisław wszedł do środka. Zapach świeżej kawy i boczku wypełnił powietrze. Klienci rozmawiali, jakby poprzednia noc nigdy się nie wydarzyła. Ale Ewa tam była, poruszając się między stołami z tą samą cichą gracją. Jej uśmiech był łagodny, ale oczy zdradzały wyczerpanie, którego nie dało się ukryć. Stanisław patrzył, jak wycierała stół, dolewała kawy i pocieszała starszego mężczyznę, któremu upadł widelec. Traktowała każdego klienta z godnością, jakby każdy z nich liczył się bardziej niż ona sama. W końcu Stanisław ją zawołał. Zawahała się, rozpoznając go jako mężczyznę, który był tam podczas napadu. Czy wszystko w porządku? Zapytała uprzejmie, kładąc przed nim menu. Potrząsnął lekko głową, bardziej na myśl o jej trosce o niego, niż na jej słowa. Ewo, muszę z tobą porozmawiać o wczorajszej nocy. Zamarła, a jej ręce zacisnęły się na krawędzi stołu. Przez chwilę myślała, że jest z policji, ale jego następne słowa całkowicie ją zaskoczyły. Pokazałaś rodzaj odwagi, jakiej nie widziałem od dziesięcioleci. Uratowałaś ludzi, nawet sobie z tego nie zdając sprawy. Ewa spuściła wzrok, zawstydzona, odgarniając kosmyk włosów z twarzy. Zrobiłam tylko to, co każdy powinien zrobić, odpowiedziała cicho. Stanisław pochylił się, a jego głos był opanowany, ale intensywny. Nie, większość ludzi uciekła. Ty zostałaś, to czyni cię wyjątkową. Nie miała odpowiedzi. Zmiana w pracy pociągnęła ją z powrotem do obowiązków, ale słowa Stanisława pozostały w jej myślach. Godziny później, licząc napiwki, ledwo wystarczające na opłacenie czynszu, zastanawiała się, dlaczego taki człowiek jak on w ogóle ją zauważył.
Nie wiedziała, że jest jednym z najbogatszych ludzi w Polsce. Dla niej był tylko elegancko ubranym klientem o przenikliwych oczach. Stanisław jednak wiedział dokładnie, co zamierza zrobić. Polecił swojemu asystentowi przygotować coś bezprecedensowego. Nie chciał komunikatu prasowego ani ogłoszenia. Chciał chwili, która ukaże światu siłę Ewy w sposób, jakiego nigdy nie mogłaby sobie wyobrazić. Przez lata Stanisław szokował konkurentów bezwzględnymi strategiami i odważnymi przejęciami. Teraz miał zszokować cały świat czymś o wiele potężniejszym, decyzją o uhonorowaniu kelnerki, której odwaga zasługiwała na zapamiętanie. Gdy dzień dobiegał końca, Stanisław znów stał przed oknem swojego apartamentu, a miasto lśniło pod nim. Pomyślał o swoim zmarłym ojcu, który kiedyś powiedział mu, że prawdziwe bogactwo mierzy się nie tym, co zatrzymujesz, ale tym, co dajesz. Po raz pierwszy Stanisław zrozumiał te słowa. Nie planował aktu dobroczynności. Planował akt uznania, który udowodni, że prawdziwa odwaga zasługuje na scenę znacznie większą niż narożny bar mleczny. A gdy jego plan zostanie ujawniony, świat będzie zmuszony zatrzymać się i patrzeć. 2 tygodnie później bar mleczny z zewnątrz wyglądał tak samo, ale w jego murach miało się rozegrać coś niezwykłego. Ewa Zielińska pracowała na podwójnych zmianach, jej fartuch był znoszony, a buty miały cienkie podeszwy. A jednak jej duch pozostał niezłomny. Niewiele myślała o Stanisławie Wolańskim od tamtej nocy. Dla niej był jedynie miłym nieznajomym, który zauważył jej opanowanie podczas napadu. Ale Stanisław nie zapomniał. W rzeczywistości każdego dnia od tamtej pory budował plan tak wielki, że nie tylko zmieni życie Ewy, ale przyciągnie uwagę całego świata. Tego ranka Ewa weszła do baru o świcie, spodziewając się zwykłego dnia, ale widok, który ją powitał, sprawił, że zamarła. Wozy transmisyjne stały wzdłuż ulicy. Kamerzyści stali na chodnikach z płonącymi światłami i mikrofonami w rękach. W środku klienci szeptali, wyciągając szyję w kierunku narożnej loży, gdzie spokojnie siedział Stanisław, a jego obecność dominowała bez słowa. Serce Ewy waliło. Podeszła do niego ostrożnie, niepewna, dlaczego kamery całego świata są skierowane na miejsce, w którym pracowała za napiwki. Stanisław wstał, jakby ten moment był wyreżyserowany, choć każdy jego ruch wynikał z przekonania, a nie z gry.
Reporterzy natychmiast skierowali na niego kamery. Wskazał na Ewę, a jego głos poniósł się po sali, pewny, dźwięczny i nieomylny. 2 tygodnie temu byłem świadkiem czegoś, co nauczyło mnie pokory bardziej niż jakiekolwiek posiedzenie zarządu czy walka o zysk. W tym właśnie barze, gdy strach wypełniał powietrze, jedna młoda kobieta stała spokojnie, chroniła innych nie siłą, nie pieniędzmi, ale najrzadszą z odwag. Odwagą, by być opanowaną, gdy inni nie mogli. Ewa poczuła, jak jej policzki płoną, gdy wszystkie oczy zwróciły się na nią. Chciała się cofnąć, ukryć, ale Stanisław kontynuował. Ten świat nagradza bogactwo i sławę, a jednak często pomija cichych bohaterów, którzy spajają społeczeństwo. Ewa Zielińska jest jedną z tych bohaterek. Dziś zadbam o to, by jej odwaga nigdy więcej nie została przeoczona. Szepty zdumienia przetoczyły się przez bar, gdy Stanisław ujawnił swój kolejny ruch. Ogłosił utworzenie fundacji imienia Ewy, wielomilionowego programu w złotych, dedykowanego wspieraniu zwykłych pracowników, którzy wykazują się niezwykłą odwagą. Błysnęły flesze, wyciągnięto mikrofony, a wiadomość natychmiast rozprzestrzeniła się w sieciach informacyjnych i mediach społecznościowych. Nagłówki nie będą pisać o inwestycji miliardera czy przejęciu korporacyjnym. Będą pisać o kelnerce, której siła zainspirowała człowieka o nieograniczonych zasobach do zmiany sposobu, w jaki świat mierzy bohaterstwo. Łzy napłynęły do oczu Ewy, gdy Stanisław zwrócił się bezpośrednio do niej. Podał jej plik dokumentów, a jego spojrzenie było niezachwiane. To nie jest jałmużna, to jest uznanie. Świat zasługuje na to, by poznać twoje imię, Ewo. I pozna je. Jej ręce drżały, gdy przyjmowała dokumenty, zdając sobie sprawę, że reprezentują one więcej niż bogactwo. Reprezentowały dziedzictwo zbudowane na jej odwadze. Reporterzy otoczyli ją, uwieczniając jej oszołomioną minę. Klienci klaskali, niektórzy jawnie płakali, przytłoczeni ogromem tego, czego byli świadkami. Stanisław położył rękę na ramieniu Ewy, wypowiadając ostatnie słowa, które odbiją się echem w całym kraju. Świat nie zmienia się tylko przez bogactwo, zmienia się przez odwagę i dziś świat zapamięta twoją. W ciągu kilku godzin historia stała się wiralowa. Prezenterzy telewizyjni bez końca odtwarzali nagranie. Media społecznościowe eksplodowały wizerunkiem Ewy, jej spokojem podczas napadu skontrastowanym ze zdjęciami Stanisława, ogłaszającego jej fundację. W całej Polsce ludzie dzielili się własnymi historiami o codziennej odwadze, zainspirowani przez kelnerkę, która kiedyś myślała, że jej życie jest niewidzialne. Stanisław Wolański zszokował świat nie kolejną transakcją czy imperium, ale decyzją o uhonorowaniu kogoś, kto nie miał nic do zaoferowania oprócz swojej siły. Ewa Zielińska przyszła na swoją zmianę, spodziewając się kolejnego dnia noszenia tac i sprzątania stołów. Zamiast tego wyszła, niosąc na barkach ciężar globalnego ruchu. A świat nigdy nie zapomni nocy, kiedy miliarder zobaczył odwagę w kelnerce i postanowił uczynić ją znaną na zawsze.